Hej, hej, jesteśmy w kontynuacji w drugim Grand Prix drugiego sezonu Arabia Saudyjska. No, pierwsze Grand Prix poszło dość słabo. Sauber jest dobry, tylko dlatego, że mają Norrisa chyba. <laughs> Czy ogólnie wszyscy są od nas ciut lepsi, ale tamten tor nie wspierał naszego auta, czyli bo my jesteśmy lepsi w szybkich zakrętach, więc w Arabii Saudyjskiej powinno pójść o wiele lepiej. Podwozie się zrobiło nowe, zjechałem na wadze dużo, jest dość dużo lepsze, ale niestety widzicie 4 dni, tutaj nawet jak zrobię pośpiesznie, to i tak nie będzie, więc myślę, że nie ma sensu, po prostu robimy normalnie, ale aż plus 38 na wysoką prędkość pokonywania zakrętów. Na razie robimy 2. Kurczę, mamy dużo kasy. No dobra. Ale na razie robimy 2, bo musimy mieć cash flow, nie? Rozwój kierowcy. O. <laughs> O, nic. <laughs> No dobra, zdarza się. Bianka. Prędkość pokonywania zakrętów. Dobra. Dane z odprawy po wyścigu. Harmonogram szkoleń. No tak, kolejny miesiąc minął. Tu trzeba sprawdzić. Skumulowany. O 6%. To nieźle. Tu widzę, że praktycznie jest na maksa. Tu jest słabo, to wyrzucimy to konstruowanie bolidów. W ogóle nie wiem, co to jest konstruowanie bolidów, ktoś mi powie. Zawsze na to patrzyłem, ale nigdy nie wiedziałem, o co chodzi. Szybki montaż. Wymiana części. Ale to też podczas pit stopu? W sumie to się nie zdarza praktycznie. A czy jak się zdarza, to i tak się dużo czasu traci, więc wydaje mi się, że to nie jest jakoś super ważne. Dobra, teraz jest git. Zrobimy jedną siłkę i zobaczmy, czy się zmieni. Jeszcze się nie zmieniło. Druga siłka. A nie, sorry, bo nie jest skumulowany. Tak, bo przełączyłem, ok. To już znam swój błąd. Czyli trzeba tu te siłki powywalać. Muszę mieć odpoczynek. Nadal jest tak średnio. Może jeszcze tu gdzieś sobie odpocznę tak pomiędzy. O, teraz jest git.
Dobra, na razie potwierdzę i chcę jeszcze zobaczyć, kiedy po Australii będzie. A to będzie przerwa tydzień. To jeszcze raz wejdziemy, to się wchodzi w personel. Czyli tu będzie Japonia. No tak, w sumie to było widać. Czyli tu mogliby coś potrenować, nie? Ćwiczenia. Zrównoważone. No. I tu siłkę. A, nie jest skumulowany, sorry. Teraz jest. No dobra, to zrobimy tak, będę mieć trochę odpoczynku. Okej. <clears throat> No okej. Projektowanie ukończone. Kończy się aerodynamika, czyli od jutra mogę robić nową część. Mam kasę. Ale to na jeden dzień możemy dać wszystkich inżynierów tu, żeby przyspieszyć trochę. I jaką nową część zrobię? Wypadałoby chyba tylne skrzydło, ale to zaraz zobaczymy. Bo widzicie, symulator zawieszenia trochę padł. Zmodernizować to trzeba by było 10 milionów. Zastanawiam się, może i zrobimy. To by wtedy było... No też by był dość duży zysk. Może i zrobię. To może poczekajmy z symulatorem zawieszenia, bo centrum projektowe to jest dużo kasy i dużo czasu. Myślę, że pod koniec sezonu albo na następny sezon. Wypadałoby też te rozwinąć w przyszłym sezonie, ale kurczę, no... Też może być ciężko z tym. Aha, normalnie to i tak jest 2%, no to w sumie nie ma tu różnicy. No dobra. Mamy scouting. Jakiego ja tam scoutowałem? A, kierowców tych bez kontraktu. Młodych. Znaczy bez mistrzostw, tak? Wolnych agentów.
Szukamy kogoś z potencjałem. <laughs> Okej, ja chyba będę miał też właśnie więcej kasy, bo nie mam tyle na pensji. Nie wydaje, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Tak mi się wydaje, że ja kasy nie wydaję. Więc myślę, że rozwój bolidu budynków powinien być u mnie szybszy, ale to się przekonamy. Podwozie się robi. No i teraz zobaczmy. Podwozie mamy. To jest zysk, ale w stosunku do tego, co mamy teraz. Czyli do tego najgorszego. Tylne skrzydło nie ma za dużo i za dużo na wadze nie można. Stronki. Sekcje. Sekcje dużo dają. Przynajmniej jeżeli chodzi o zakręty. No i zawieszenie jest na minusie, to nie ma co robić. Myślę, że sekcję zrobimy. Okej. Trochę na wadze, ale tylko trochę. Bo potrzebuję dogonić tamtych. Chciałem na tą średnią prędkość trochę wrzucić. W sumie to bardziej widzicie na zakręty niż na prędkość maksymalną. Zrobiłem. Nie wygląda to fajnie. Tutaj słabo na prędkość, ale to inne elementy zrobimy na najwyższą prędkość. Bierzemy wszystkich. Potwierdzamy. No okej. Rozpoczyna się aerodynamika, no to już wszystko wykorzystane i godziny i reszta. No ale tak, wziąłem scouting, dobra, bo myślałem, że nie wziąłem. Stroll z Mercedesa, tak słabo. Zrównoważony średnio. No, nie wiem. Wydaje mi się, że nie średnio, ale okej. Cele wyścigowe. <laughs> Porsche myślę, że zaryzykuję. Nie wiem, zrobię tak samo, zobaczymy. Może się uda, jak nie, to nie. To od trzeciej rundy będę wiedział, co <laughs> robić. No dobra, lecimy. Okej, są kwalifikacje. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ustawienie na stówkę. 7, 11, 9, 1, 3,5, 0. Tu 7,5, 10,5, 7, 3, 3,5. Przepraszam, 0. Chyba trochę podchorowany. No dobra, mamy sofciki. Części nowych jeszcze nie mamy, gdyż dopiero się produkują. Więc wszystko trzeba przejechać na starych. To lecimy. Pogoda to tam chyba git. Temperatura opon 90. Oho.
Struggle a bit with front locking, guys.
Przepuść go.
Yeah, I did a small mistake here.
And we need to take care of these tires.
Copy.
W brudnym powietrzu <laughs> idzie Porsche. O, teraz będziemy wymijać. No myślę, że Porsche trochę złapał slipstream tu. Za Lawsonem. Ale nie jestem pewny. No tak, kurczę, pół sekundy zyskał aż. Nieźle.
Pitting.
No, Ocon szybszy.
Speed limiter on. And stop in front of the garage.
No, Norris za Porsche nawet. Ciekawe, ciekawe. Ocon dość szybciutki. No, zobaczmy. Lawsonem wyjedziemy najpierw na tych samych. Zobaczymy, czy coś się uda mu poprawić.
Copy.
Okej. Czerwona.
Right then, you can take a look now. Along the straight here.
Uuu.
But oh!
<laughs> Ale się rozbił. No na pewno musi Lawson wyjechać. No się wszyscy wyjeżdżają. No bo Porsche też wyjadę.
Yeah, copy.
Nie poprawia się, ten też się nie poprawia.
Wtedy jakoś lepsze warunki chyba były. No zobaczymy, co to wyjdzie. Przecież Lawson nie wejdzie, ale Porsche może wejść do Q2. Istnieje taka szansa. Tam się poprawiają, ale nie na tyle, żeby nas wyprzedzić, więc nie wiem, co tu się dzieje. Czy oni są tacy słabi, czy jestem taki dobry? Chyba oni tacy słabi. No Porsche wchodzi na pewno. Lawson też. Bottas. Verstappen w ogóle, zobaczcie, gdzie jest. Alpine gdzieś tam na końcu. Czyli to zależy od toru bardzo, widzimy. Trzeba korzystać z tych torów, gdzie możemy zdobyć punkty. Są dość wysoko, nawet przed RB. Więc no, zobaczymy. Idziemy Q2. Jednym i drugim kierowcą, więc to też jest dla mnie 1.26.521. To był, aha, czas graniczny i mój. No, Porsche nie ma. No ma te używki, no możemy spróbować temu też. Ale nie wiem, czy to aż tyle da. Zobaczymy. Możemy zrobić tak jak wtedy, że damy slipstream Porsche.
Green light.
O ile damy. <laughs> No nie, dobra odległość. No nie, nie wiem, czy go nie przyblokował. Ale mamy stare te softy, więc jeszcze mamy jeden zestaw nowych w razie co. Ojej, ale słabo, 28. Do sekundę prawie gorzej niż w tym Q1. Ale zazwyczaj tak jest, że Q2 jest gorsze, nie wiem czemu. No, Norris przed nami.
Copy that. Copy.
Wszyscy wjeżdżają. Teraz będą robić szybkie. Ocon jeszcze. Mogę wyjeżdżać. Bottas szybciej. Niedobrze.
Energies are good.
Okay, copy, copy.
Są jakieś ryzyka, ten Ocon jest. A gdzie go dogonię? Może już na tej prostej zobaczymy. No chyba tak. No ładnie. Ale się nie poprawia. Porsche w ogóle. No dobrze, bo zobaczcie, gdzie jest Bottas w ogóle. Oni będą zdobywać punkty, a kompletnie nic. On się poprawił.
Copy. Copy.
Poruszał się to ciut poprawił w drugim. 14. Lawson. Bottas 8. Niedobrze. <laughs> O, 15, 16 finalnie. Czy tak naprawdę bez różnicy. Tylko zużyłem softy. Sargent, że w Red Bullu tego nie mogę <laughs> przeżyć. Dobra, ale... Kurczę, nawet Haas tu jest 11 Oconem. No tutaj to jest walka zacięta. Ale różnica u nas była duża, bo 3 dychy nam brakuje, więc nadal sporo nam brakuje do nich. Jesteśmy lepsi od Alpine. Od Williamsa to zależy, od tych najgorszych kierowców tylko. No ale nie wiem, czemu Verstappen tak sobie pojechał. No, zobaczymy, jak pójdzie w samym Grand Prix. Myślę, że tu mogą nam dużo odjechać. Bottas finalnie 9. No to lecimy Grand Prix.